Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej po posiedzeniu zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej. Przepraszamy za drobną poślizg. Witamy pana prezesa Zbigniewa Bońka, witamy pana wiceprezesa, pana Biszofa, witamy też sekretarza generalnego Macieja Sawickiego. Także oddaję głos panu prezesowi.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych dziennikarzy. Chciałbym powiedzieć, że na dzisiejszym zarządzie podjęto kilka, powiedziałbym, bardzo takich ciekawych i pewnie kluczowych decyzji dotyczących, dotyczących i przyszłości Ekstraklasy i Pucharu Polski, ale chciałbym dzisiejsze spotkanie zacząć od czegoś innego. Jak wiecie, dzisiaj odbywa się Komitet Wykonawczy UEFA, która albo dzisiaj, albo jutro rano zdecyduje o tym, w którym mieście Polski, w którym mieście w Europie, ja mam nadzieję, że będzie to miasto polskie Warszawa, będzie rozegrany finał Ligi Europejskiej w dwa tysiące piętnastym roku. Chciałbym dzisiaj, chociaż muszę powiedzieć, że z duszą na ramieniu, czekam na decyzję UEFA, aczkolwiek jestem też przekonany, że wykonaliśmy bardzo dobrą robotę i będziemy za to wynagrodzeni. Chciałbym dzisiaj bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy współtworzyli w tym projekcie, czyli przede wszystkim pracownikom Polskiego Związku Piłki Nożnej. Chciałbym podziękować pani prezydent Warszawy Gronkiewicz-Waltz, która kiedy słyszała o tym, absolutnie się podpisała, pani minister Musze, przedstawicielom rządu polskiego, władzom samorządowym Warszawy, bo żeby przygotować i mieć szansę na otrzymanie Mistrzostwa Europy, trzeba było, że tak powiem, podpisać kilkaset kartek dokumentów. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, zarówno pod względem logistycznym, jak i pod względem lobbystycznym i mam nadzieję, że za kilka chwil, czy to będzie jutro rano, zostaniemy poinformowani o tym, że Euro, że finał Ligi Europejskiej w dwa tysiące piętnastym odbędzie się w Warszawie. Nie zmieni to siły polskiej piłki, ale na pewno wizerunek, siła, przekonanie. Wszyscy będą wiedzieli, co to jest Warszawa, chociaż i tak, i tak wiedzą, co to jest polska piłka, co to jest P Z P N, co to jest Stadion Narodowy i po to się pracuje, po to się bawimy w piłkę nożną, ażebyśmy mieli z tego satysfakcję. Tak chciałem wam powiedzieć, że jeżeli jutro UEFA ogłosi to, że my jesteśmy organizatorem meczu Euro, e, finału Ligi Europejskiej w dwa tysiące piętnastym roku, to mamy przygotowany taki krótki klip, który będziemy mogli od razu, o którym będziemy mogli się od razu pochwalić i proszę kolegę Wiśniewskiego, żeby taki klip przedstawił, bo wydaje mi się, że to też jest jakby kwintesencją tego, cośmy, cośmy wykonali. Proszę bardzo.
Żeby grać w tych rozgrywkach, to trzeba wejść do europejskich pucharów. Są różne furtki, żeby wejść do europejskich pucharów, prawda? Albo zająć drugie, trzecie miejsce w rozgrywkach Ekstraklasy S A, albo zdobyć tytuł, albo wygrać Puchar Polski. Dlatego dzisiaj zajęliśmy się, zajęliśmy się rozgrywkami Pucharu Polski i zrobiliśmy kilka zmian w Pucharze Polski. Co do tego, że gramy finał na Stadionie Narodowym przez następne trzy lata, to chyba wszyscy z Państwa wiedzą. Natomiast przygotowaliśmy pewne zmiany, które według nas uatrakcyjnią te rozgrywki i e, dadzą jakąś pełną jasność wszystkim tym, którzy się tymi rozgrywkami będą interesowały. Jaka jest nowość? Nowość jest taka, że od jednej szesnastej, e, jednej szesnastej Pucharu Polski, czyli szczebla już można powiedzieć centralnego, gdzie dochodzą drużyny pierwszoligowe, będzie obowiązywała ta właśnie tabela. Jak ta tabela będzie podzielona? Otóż cztery drużyny, które zajmą cztery pierwsze miejsca w Ekstraklasie w sezonie dwa tysiące dwanaście trzynaście, będą rozstawione. Będą rozstawione w zasadzie przypadkowym. Proszę zobaczyć, że u góry jest numer jeden, na dole jest numer szesnaście, a po prawej stronie jest numer siedemnaście i potem jest numer trzydzieści dwa. Czyli w jednym, w jednej urnie będą cztery drużyny, to będą cztery numery. Jedna z czterech drużyn, która będzie pierwsza, będzie wybrana. Przykładowo, nie wiem, Legia Warszawa albo Śląsk, bo tu możemy mówić, że na pewno znajdą jedną z czterech pierwszych miejsc. Przykładowo Lech Poznań i, dosto-, i będzie do niej dolosowany numer. Czyli przykładowo Lech Poznań jako pierwsza została wylosowana i będzie na przykład miała numer trzydzieści dwa, czyli Lech Poznań wejdzie na numer trzydzieści dwa. I tak będą cztery pozos-, cztery pozostałe drużyny będą wybierane. Kiedy wybierzemy cztery drużyny pierwsze, które będą rozstawione, będziemy mieli dwie urny. W jednej urnie będzie dwadzieścia osiem drużyn, wszystkie razem. I ekstraklasy pierwszej ligi, drugiej ligi, trzeciej, obojętnie gdzie, i dwadzieścia osiem numerów od numeru dwa do numeru trzydzieści jeden, oczywiście bez numeru szesnaście i siedemnaście. Będziemy losowali drużynę i numer, który do tej drużyny jest dolosowany. Czyli przykładowo, nie wiem, Widzew Łódź, numer dwadzieścia cztery, czyli Widzew Łódź idzie na miejsce dwadzieścia cztery, jakąś tam następną drużynę X, numer dwa i każda będzie do miejsca dolosowana. Regulamin jest taki, że w pierwszych dwóch e, turach, czyli w jednej szesnastej i w jednej ósmej, gospodarzem meczu przy dwóch drużynach różnej klasy rozgrywkowej jest drużyna, która gra w niższej klasie rozgrywkowej. Natomiast przy drużynach tej samej klasy rozgrywkowej gospodarzem pierwszego meczu jest ta drużyna, która ma niższy numer startowy. Przy tej samej klasie rozgrywkowej ma niższy numer startowy. I to jest cały czas obowiązuje. W jednej czwartej, te, w jednej ósmej też drużyny, dwie klasy rozgrywkowe, drużyna z niższej gra u siebie. Jeżeli, jeżeli są drużyny tej samej klasy rozgrywkowej, drużyna z niższym numerem wylosowanym w tej, na początku, to było chyba trzeciego, dwudziestego dziewiątego lipca na początku w losowaniu. W jednej czwartej i w jednej drugiej, gdzie są mecz, gdzie są, obowiązuje mecz i rewanż, drużyna z niższym numerem startowym jest gospodarzem pierwszego meczu. Także jest wszystko jasne od początku do końca. Znamy już wszystkie terminy, ale do terminu meczów pucharowych, do tego, kto z kim gra, jakie są terminy, kiedy zaczniemy rozgrywki, jakie są daty, to powrócimy, kiedy zaczniemy mówić o Ekstraklasie, bo tutaj poproszę kolegę Biszofa, żeby na ten temat się wypowiedział. Jeszcze chwileczkę, Boguś. I, i tak będą wyglądały rozgrywki. Mam nadzieję, że będą to bardzo fajne, ciekawe rozgrywki. Jestem przekonany, że wszyscy się zawsze martwili, ludzi przyjdzie na, na San Marino. Ja myślę, że na Stadionie Narodowym będziemy mieli pięćdziesiąt pięć tysięcy widzów. Nie, nieważne kto gra, z kim gra, bo to powinno być taka satysfakcja i taka duma każdego miasta. Jak moja drużyna gra w Warszawie, to jadę za tą drużyną w Warszawie. Nie będą to żadne drogie bilety, ale chcę mieć pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi i kapitalną festę na Stadionie Narodowym przez następne e, trzy lata. E, to była sprawa dotycząca Ekstraklasy. Następnym tematem, któryśmy poruszali, to muszę wam powiedzieć, ogłosić <laughs> wesołą nowinę, że urodziło się dziecko pod, pod, pod nazwą Nowy Regulamin <laughs> Ekstraklasy, Ekstraklasy S A, czyli zapraszam, zapraszam Bogusława e, Biszofa, który, e, są to jego rozgrywki, to są jego regulamin. My jako P Z P N jesteśmy tutaj, żebyśmy pomagali, także prosiłbym Bogusława o dwa słowa.
Dziękuję bardzo. No, znaczy w zasadzie to już nie jest żaden news, tak? Bo, że tak powiem, o tym temacie rozmawiamy kilka, właściwie kilkanaście miesięcy, ale faktycznie dzisiaj formalnie, że tak powiem, zakończyliśmy pracę i, i dyskusję, że tak powiem, takim formalnym aktem, który odbywa się co roku, bo co roku na zarządzie, na posiedzeniu zarządu P Z P N właśnie o tej porze w maju głosowany jest regulamin rozgrywek na najbliższy sezon, zawsze na jeden sezon i terminarz rozgrywek Ekstraklasy na kolejny sezon. Ten temat, że tak powiem, stanął na posiedzeniu zarządu P Z P N-u, no można powiedzieć, że trzeci raz. Pierwszy raz był Czwarty raz nawet, bo pierwszy raz był jeszcze w ramach poprzedniego zarządu P Z P N u w kwietniu ubiegłego roku, kiedy była podjęta uchwała, która, że tak powiem, otwierała możliwość taką, żeby ewentualnie zmodyfikować formułę rozgrywek. Już w nowej kadencji zarówno władz Ekstraklasy, jak i zarządu P Z P N od grudnia y, dyskutowaliśmy na ten temat. Miesiąc temu też krótko ten temat stanął i dzisiaj można powiedzieć, żeśmy jeszcze były ostatnie pytania. E, staraliśmy się jeszcze rozwiać ostatnie wątpliwości, wreszcie, że tak powiem, głosowaniem, e, ponieważ formalnie jest to uchwała zarządu. E, Zarząd P Z P N u podjął uchwałę o zmianie formuły rozgrywek na nową formułę. Nie, myślę, że nie muszę jej opowiadać, bo, bo, bo o tym sporo Państwo pisaliście, mówiliście w mediach. Mówimy o formule trzydziestu siedmiu kolejek, tam gdzie trzydzieści kolejek gramy bez zmian, systemem mecz i rewanż. Wyświetlony jest terminarz, to jest jedna z wersji. Miejmy nadzieję, że ta lepsza, znaczy lepsza dla polskiej piłki, czyli ten właśnie terminarz to jest ten, który uwzględnia awans do, do Mistrzostw Świata. Na kolejnym slajdzie jest wersja, która się nieco różni w końcówce, głównie w maju, w przypadku braku awansu do Mistrzostw Świata. Jeszcze wrócę do, do kwestii, powiedział, samej formuły rozgrywek, tak, czyli to, co e, zarząd P Z P N dzisiaj zdecydował, to na co się umówiliśmy, to jest formuła e, tych siedmiu dodatkowych meczów i podziału punktów, zaokrąglenia punktów. Te dwa ostatnie tematy to były te tematy, które, tak powiem, powodowały, że nie podjęliśmy głosowania na kwietniowym posiedzeniu zarządu, tylko jeszcze daliśmy sobie trochę czasu, żeby wrócić do klubów i też kluby przekonać do tej formuły, powiedziałbym, bardziej wymagającej, trochę bardziej złożonej, ale trochę bardziej wymagającej również sportowo i taką formułę, czyli właśnie z podziałem punktów i, i później zaokrąglaniem punktów przyjęliśmy. Więcej piłki, dłuższy sezon, zaczynamy dwudziestego, dwudziestego lipca, gramy dwadzieścia jeden kolejek, w związku z tym inaczej byśmy nie zdążyli, gramy dwadzieścia jeden kolejek w tym roku kalendarzowym, gramy do połowy grudnia, no to jest raptem parę dni dłużej niż graliśmy w bieżącym sezonie.
Lipca.
Rozpoczynamy kilka dni wcześniej, od połowy lutego, no i potem już zależy tak od awansu, co będziemy wiedzieli wcześniej, od awansu bądź nie do, do Mistrzostw Świata, albo gramy do końca maja, albo gramy do, do połowy maja. Pomiędzy tym już jest uwzględniony nowy termin Pucharu Polski drugiego, drugiego maja.
Jeżeli pozwolisz, Boguś, to ja bym chciał Państwu przedstawić, jak to wszystko zostało dobrze według mnie i według Departamentu Rozgrywek zrobione. Proszę zobaczyć, że pierwsza runda Pucharu Polski, ta z udziałem, gdzie obowiązuje tabela, czyli to jest piętnasty, siedemnasty, osiemnasty sierpień. Nie ma, nie jest to gdzieś montowane w kolejkę, czy tam gdzieś między kolejką ligową, tylko po prostu gramy tylko i wyłącznie, nie gra Ekstraklasa, gramy Puchar Polski dwa dni. Następna runda Pucharu Polski, jedna ósma jest rozbita na dwie fazy, żeby więcej było dla telewizji, czyli jedna jest dwudziestego drugiego października i następnie jest chyba piątego listopada. Na wiosnę mamy dwa, dwa, dwie, tu, dwie tury, mecz i rewanż, także jest to terminarz obowiązujący. Nie było wcale go łatwo skleić. Chciałem podziękować tym, którzy, którzy nad tym, nad tym pracowali. No i co? I życzyć, żeby pomysł Ekstraklasy o wprowadzeniu tego nowego systemu rozgrywek, to ja uważam, że, że na pewno spowoduje szaloną walkę, bo walka będzie, bo jak ktoś się by nad tym zastanowił, zaczął dzisiaj podzielić punkty w tabeli, co by się działo, jakby dzisiaj była trzydziesta kolejka, jakby to wyglądało. Dziewiąta drużyna miałaby siedemnaście punktów, a szesnasta dwanaście, czyli pięć punktów różnicy, że będzie to na pewno strasznie dużo, bardzo wymagające od naszych piłkarzy, trenerów, od klubów i miejmy nadzieję, że sobie z tym poradzą. Jeżeli Ekstraklasa by tego nie spróbowała, my byśmy tego nie zatwierdzili, to byśmy zawsze pozostali na boisku, że tak powiem, teorii, a będziemy mogli to absolutnie sprawdzić. Następną rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to jest jeszcze to, że dzisiaj Polski Związek Piłki Nożnej podpisał, jak gdyby parafował umowę pomiędzy pierwszą ligą a telewizją Orange, która będzie przez dwa lata pokazała mecze pierwszej ligi. Jest to system troszeczkę bardziej już rozbudowany. Orange i nasza pierwsza liga są bardzo zadowoleni z tej współpracy. Przez następne dwa lata będą pokazywani w sposób ekskluzywny na tej stacji. Chciałbym podziękować tym ludziom z Orange'u, panu Wituckiemu, pani Porczyńskiej i innym, którzy, że tak powiem, zgodzili się na nowe warunki, nawet ciut, ciut powiedziałbym lepsze. Produkcja ich też obciąża. Jest to naprawdę dobre takie okno na, na polski świat dla klubów pierwszoligowych. Czy zostały nam jeszcze jakieś sprawy? No było kilka spraw jeszcze na zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale nie myślę, nie myślę, żeby wszystko tutaj ludzi interesowało.
Na pewno Państwo mają pytania, więc zapraszamy do mikrofonu po Państwa prawej stronie, tuż za siedzeniami i tam proszę o zadawanie pytań, o ile Państwo mają pytania do naszych gości.
No lepiej, aby pytań nie było, to było nawet lepiej. Do mikrofonu, musi pan mówić do mikrofonu. To jest, wie pan, wszystko nagrywane. Ustawa o imprezach masowych.
Bez fajerwerków.
Pytanie jest takie, czy wiadomo, jakie są ewentualnie kontrkandydatury Warszawy do finału Ligi Europejskiej?
Ja muszę panu powiedzieć, że pewnie na początku były z tego, co mi wiadomo, ale nasza kandydatura była tak dobrze i poważnie przygotowana, czy nie wiem, czy żeśmy się nigdy UEFA na ten temat nie, nie pytali. Jestem przekonany, że nasza kandydatura jest kandydaturą najmocniejszą. Natomiast wracając do, do tej Ligi Europy, do finału, to ja muszę powiedzieć tak, że Jestem przekonany, że jutro będziemy mieli przyjemną wiadomość. Natomiast z jednej strony jestem troszeczkę niepocieszony, bo jak się idzie na maturę i dopóki komisja, komisja nie powie, że zdałeś maturę, to mówienie publicznie, że już my to mamy, może nam tylko i wyłącznie jako związkowi przeszkodzić. Dziękuję. I to było tyle. Natomiast ja myślę, że nasza kandydatura jest kandydaturą mocną, żeśmy dobrze pracowali.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Daniel Wrzos, Radio Z. Panie prezesie, P Z P N obiecał razem z Ministerstwem Sportu dorzucić się do zorganizowania Mistrzostw Świata w piłce nożnej dla osób niepełnosprawnych, bezdomnych, przepraszam, w sierpniu w Poznaniu. Ta impreza będzie po raz pierwszy organizowana w Polsce, ale jest jeden problem, bo organizatorom brakuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, no i przez to imprezie grozi no, organizacyjna klapa. Czy w takiej sytuacji P Z P N rzeczywiście zechce dorzucić pieniądze, żeby no, te mistrzostwa jednak się odbyły?
Muszę panu powiedzieć, że nic na ten temat nie wiem, pierwszy raz słyszę, żeby ktokolwiek do nas się zwrócił o jakąkolwiek organizację. Szkoda, że nie ma pana Antkowiaka, bo coś na ten temat gdzieś mi się uszy obiły. Natomiast mogę panu powiedzieć, że nie ma żadnej aplikacji czy żadnego zapytania w Polskim Związku Piłki Nożnej o to, żeby dofinansował jakąkolwiek imprezę, o której pan, pan mówi. Także trudno mi absolutnie się w tej kwestii w ogóle wypowiedzieć.
Dziękuję.
Piotr Tokarski, proszę bardzo.
Dzień dobry, Piotr Tokarski, T V P Info. Panie prezesie, troszkę z innej beczki chciałem zapytać, ponieważ część Polski tej piłkarskiej żyje pewnie już finałem Ligi Mistrzów, w którym wystąpi trzech naszych zawodników. Pan miał okazję zdobyć Puchar Europy. Chciałem zapytać po prostu o to, jakie to są emocje, jak to jest, kiedy gra się w takim spotkaniu, czy potrzebna jest jakaś inna motywacja, koncentracja, może jako, no nie chciałbym powiedzieć, starszy kolega, jakaś rada dla naszych trzech chłopaków z Borussii Dortmund. Dzięki.
Wie pan, żeby grać w finale Champions League, to nie trzeba emocji, tylko trzeba przede wszystkim umiejętności. I to nasi piłkarze mają, bo do finału doszli. Są w bardzo silnej, mocnej drużynie, mają dobrego trenera, dobry klub, czyli doskonale zdają sobie sprawę, co muszą zrobić, żeby mecz wygrali. Wydaje mi się, że wysłałem im nawet es em es-a, nie chciałbym na temat mówić, bo to jest nasza sprawa prywatna, żeby dołączyli, żeby z trzech zrobiło się sześciu. Muszę powiedzieć, że nawet grzecznie wszyscy mi odpowiedzieli. Kto dwoma słowami dziękuję bardzo, kto, kto panie prezesie, o niczym, o niczym innym nie, nie marzy, ale wydaje mi się, że nie ma co dawać im wskazówek. Wiedzą, wiedzą o co chodzi, pokonali Real, pokonali innych. Chciałem powiedzieć, że Dortmund w całych rozgrywkach chyba tylko przegrało jeden mecz, jeżeli się nie mylę, drugi półfinałowy z Realem Madryt, to to też świadczy o tym, że doskonale sobie radzą. Ja ten mecz będę oglądał, życząc naszym piłkarzom e, zwycięstwa, ale na pewno z jakąś tam, że tak powiem, neutralnością gdzieś, no bo zaraz potem mamy mecze reprezentacji Polski, a wiadomo, że że to się dla nas liczy najbardziej, ale życzę naszej, naszym chłopakom, żeby sobie poradzili. Nie będzie to łatwe.
A jak pan pamięta ten swój finał? Mówię tylko i wyłącznie o emocjach, nie tym.
Mi się wydaje mi się, że dzisiaj nie miejsce, nie miejsce i czas, żeby o tym opowiadać. Jak pan chce, to potem możemy się, się spotkać. To już było tak dawno, że, że już tego nie pamiętam prawie.
Mateusz, proszę.
Pytanie do prezesa Bońka z Ligi Mistrzów do pierwszej ligi zjedziemy. Odnośnie, powiedziałbym, zwiększonych wymagań dla klubów pierwszoligowych. Chciałem to doprecyzować. Czy to prawda, że od sezonu piętnaście szesnaście oświetlenie będzie wymagane w pierwszej lidze, a szesnaście siedemnaście podgrzewana nawierzchnia?
Tak, dzisiaj Zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej podjął y, uchwałę, którą wrzucił do podręcznika licencyjnego, że jeżeli ktoś będzie chciał grać w pierwszej lidze od sezonu dwa piętnaście dwa szesnaście, to musi mieć obowiązkowo sztuczne oświetlenie, a od, od sezonu dwa szesnaście dwa siedemnaście podgrzewaną e, płytę. Innej możliwości nie ma. Jeżeli chce się grać na tym poziomie, no to jakieś warunki trzeba spełniać, a wiadomo, w naszym klimacie, żeby zapewnić jakąś, można powiedzieć, stabilność rozgrywką, no to jednak trzeba dysponować jakąś infrastrukturą.
Jeszcze o jedną rzecz odnośnie pierwszej ligi pana prezesa Bońka. Te sensacje odnośnie wykupienia licencji Kolejarza Stróże przez Polonię Warszawa, to pan, jak to pan przyjmuje?
Ja muszę panu powiedzieć, że, że wbrew temu, co się mówi, to my w Polskim Związku pracujemy, prawda? Także nie zajmujemy się gossipami czy jakimiś newsami, które, które są medialnymi, medialnymi historiami. My, my nic na ten temat nie, nie wiemy, czyli nie będziemy się ustosunkowywać do, do rzeczy, o których nie mamy zielonego pojęcia. Natomiast muszę panu powiedzieć, wcale nie jest tak łatwo pojechać sobie, kupić jak na bazarze licencję od kogoś i gdzieś grać. Wydaje mi się, że są pewne przepisy Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale tu bym się zatrzymał, no bo, no bo wie pan, no nie chcę mówić o jakichś tam hipotetycznych, hipotetycznych rozwiąza- rozwiązaniach, bo naprawdę nie wiem o co, nie wiem o co chodzi.
A dla pana to jest wirtualny pomysł?
Nie wiem, mi się wydaje, że tak. No, o to chodzi, że kolejarz Stróże co ma zrobić?
Polonia Warszawa, żeby nie zacząć rozgrywek od, tak, dokładnie, chciałaby wykupić, kiedyś wykupiła licencję od Groclinu, teraz od Kolejarza, żeby zagrać w pierwszej lidze.
Rozgrywek od szóstej. Proszę pana, pan jest dziennikarzem, to pan musi do tego dojść, pan musi to sprawdzać, to jest pana biznes, to, to nie nasz.
Okej, ja sprawdzę, ale pana wypowiedź też potrzebowałem, także dziękuję.
Ja nie muszę panu powiedzieć, ja tego w ogóle nie muszę śledzić, bo jakby chcieli to zrobić, to sami przyjdą do mnie z dokumentami.
Ale pani wtedy wyrzuci, czy, czy nie?
No to nie jest ta kwestia wyrzuca, są przepisy. Polski Związek Piłki Nożnego, Polski Związek Piłki Nożnej nikogo nie wyrzuca, ani nikogo nie przyjmuje, tylko każdego traktuje tak samo, z poszanowaniem regulamin, uchwał i zasad obowiązujących w polskiej piłce i w Polskim Związku Piłki Nożnej. Wszystko musi być zgodnie z regulaminem. Jeżeli jest zgodnie z regulaminem, to, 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 to nie można nic wykluczyć. Natomiast wydaje mi się na dzień dzisiejszy, że jest to bardziej wirtualna plotka niż, niż rzeczywistość. Dziękuję.
Wyczerpaliśmy chyba pytania. A, jeszcze Roman.
Zainspirowany został chyba.
Ja mam dwa pytania. Pierwsze, Roman Kołtoń, Polsat Sport.
Przepraszam, pan z jakiej tej? Dziękuję.
Polsat Sport kropka p l.
Tam tak nie widzimy.
<laughs> Panie prezesie, panie wiceprezesie, jak gorąca była dyskusja dotycząca reformy Ekstraklasy, tego regulaminu z podziałem punktów? Czy na zarządzie były też głosy przeciw? Jaki był wynik głosowania na tym zarządzie? Czy głosowanie się odbyło, czy też w dyskusji wypracowano to stanowisko? To jest moje pierwsze pytanie. A drugie pytanie jest związane z, z taką imprezą, która też powinna mieć swoją rangę, a której tutaj w ogóle nie ma w tym kalendarzu, a może ja się mylę, może jest. Super Puchar Polski. Co z Super Pucharem?
Jeżeli, jeżeli zaczniemy od y, pierwszego tematu, dyskusja czy była gorąca? Nie, była dyskusja ciekawa, bo wszyscy chcieli zna- y, wiedzieć jak najwięcej argumentów. Odbyło się głosowanie, mogę powiedzieć, że głosowanie było szalenie przekonujące na korzyść wprowadzenia tego terminarzu i tej reformy, natomiast czy to było, nie wiem, szesnaście dwa, czy siedemnaście jeden, czy osiemnaście dwa, to, to wydaje mi się, to nie będzie, nie jest to żadną wielką e, rzeczą najważniejszą i wydaje mi się, że, że tego nie chciałbym, e, tego nie chciałbym e, mówić. Natomiast dyskusja no gorąca. Na zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej no każdy ma prawo się wypowiedzieć, każdy ma prawo przedstawić swój, swój pogląd, kto był bardziej za, kto był bardziej przeciw, ale muszę powiedzieć, po dyskusji projekt przeszedł bez żadnych, bez żadnych problemów. Zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej tak powiem, parafował to, co chce zrobić Ekstraklasa. Nie wiem, czy Bogusław chce coś dodać.
Nie, nie, no. Znaczy myślę, że tak jak powiedziałem, to już czwarty raz zdaje się dyskutowaliśmy. Ta chyba dyskusja była najkrótsza z tych wszystkich poprzednich na ten temat. Jak zwykle kolega Greń chyba dodał trochę kolorytu, ale to kolorytu w pozytywnym sensie tej dyskusji. Ehm, przytłaczającą większością głosów punkt był przyjęty. Trwał parę minut, no góra piętnaście, paręnaście.
Natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o super, jeżeli chodzi o Superpuchar, to uważam, że ta, ta, to pytanie powinno być zadane, powinno być zadane na, na konferencji Ekstraklasy S A, bo Superpuchar to jest mecz, który organizuje Ekstraklasa S A, czyli oddaję głos panu Bogusławowi.
Znaczy my na to patrzymy w ten sposób, że jednak dom się buduje od fundamentów, tak? I my patrząc przez pryzmat mimo wszystko i Ekstraklasy, i P Z P N u, to w tych ostatnich paru, parunastu miesiącach, no kilku miesiącach, mieliśmy, że tak powiem, zmagaliśmy się najpierw z tymi tematami, które są najważniejsze i podstawowe i tworzą, że tak powiem, fundament. W związku z tym przez całą, że tak powiem, po, od początku mojej kadencji, czyli od początku września, między innymi zajmowaliśmy się tematem tym, w jakim systemie powinna być, e, powinny być rozgrywane rozgrywki w kolejnym sezonie, czy w dotychczasowym, czy w jakimś ewentualnie nowym. Było wiele wariantów od września dyskutowanych. Doszliśmy dzisiaj do takiej, a nie innej decyzji. Równolegle, że tak powiem, na przykład na temat Pucharu Polski rozmawialiśmy przez ostatnich paręnaście tygodni, parę miesięcy W P Z P N-ie teraz, biorąc pod uwagę już chociażby kalendarz rozgrywek, ale też doświadczenia z, bezpośrednio z końcówki ostatniego sezonu, czy tam z, konkretnie z sierpnia ubiegłego roku, ja bym powiedział, że myśmy na razie ten temat Superpucharu postanowili odłożyć na bok. Mamy po co najmniej lekkim faceliftingu Puchar Polski, o którym tutaj dzisiaj kolega prezes mówił. Mamy dzisiaj już na sto procent, że tak powiem, zatwierdzony, ale w mocno zmienionej formule rozgrywki, rozgrywki Ekstraklasy i wolelibyśmy się, że tak powiem, na tym skoncentrować. Ergo Superpucharu latem nie planujemy organizować, a to, czy, że tak powiem, do niego wrócimy za kilka, kilkanaście kolejnych miesięcy, to potrzebujemy teraz po tej decyzji, czy po tych decyzjach odnośnie Pucharu Polski Ekstraklasy trochę czasu, myślę, że kilka tygodni i wrócimy do, do tematu. Myślę, że to jest zdrowe, to znaczy ten Superpuchar jest ciekawym pomysłem, można do niego wrócić, można go kontynuować, ale najpierw chcemy mieć przekonanie, że, że rozgrywki Ekstraklasy w nowej formule i Puchar Polski w nowej formule, czy odświeżonej formule, że tak powiem, dodadzą nowego blasku.
Ostatnie pytanie, Michał Gąsiorowski, proszę.
Radiowa Trójka do pana prezesa. Zaczęliśmy od Ligi Europy, to chciałem na tej Lidze Europy skończyć. Powiedział pan prezes, że oferta, kandydatura Warszawy i Stadionu Narodowego była taka dobra. Chciałem zapytać, w czym była taka dobra i rozumiem, że to też jest jakiś pierwszy krok w stronę walki o, o to, żeby zorganizować finał Ligi Mistrzów. Chciałem też zapytać, jak to jest ewentualnie trudne, żeby taki finał Ligi Mistrzów zorganizować.
No, o, szczerze powiem panu, nie myślimy o finale Ligi Mistrzów, bo nie sprawdzamy, nie spełniamy warunków, żeby finał Ligi Mistrzów organizować i jeżeli byśmy mogli w ogóle dostać, przyznano by nam ligę, e, finał Ligi Europy, to musimy być z tego usatysfakcjonowani, w razie czego, nie wiem, albo następny zarząd, następny prezes mogliby się zastanowić, czy nie sprowadzić jakiś finał, jakiś rozgrywek Under dwadzieścia, bo to już są ukształtowani piłkarze, czy jakieś Mistrzostwa Świata, nie wiem, kobiet, czy U dwadzieścia jeden. Natomiast no, zapomnijmy o finale Champions League, bo na dzisiejszy nie mamy boiska, który, które by, że tak powiem, sprawiało standardowe, standardowe warunki. Natomiast jak pan policzył, ile krajów jest w Europie, ile krajów chce organizować, organizować jakąkolwiek imprezę, to jeżeli my po trzech latach po Mistrzostwach Europy dostalibyśmy finał Ligi Europejskiej, no to wydaje mi się, że musimy troszeczkę, jak to się mówi, spuścić nogę z gazu i zacząć myśleć o tym, jak uporządkować i zmienić infrastrukturę, wszystko, prawo, jak pomóc klubom w Polsce, a nie tylko o, o finałach, no bo, bo, bo finały można organizować, tylko mówię, to się przekłada na, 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 na prestiż nas wszystkich, was, nas, gazet, społeczeństwa, Polski, naszej kultury, organizacja takiego meczu, natomiast to nie polepszy poziomu naszej piłki ligowej.
Dziękujemy, dziękujemy Państwu bardzo za przybycie na dzisiejszą konferencję prasową. Zapraszamy na kolejne wydarzenia organizowane przez Polski Związek Piłki Nożnej.